Hej wszystkim, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem milosztor i dzisiaj zapraszam was na gameplay z Battlefielda 3 Multiplayer. Wchodzimy sobie do rozgrywki, jesteśmy na Strike at Karkand, czyli najbardziej popularnej mapie z Battlefielda dwójeczki. Tutaj została właśnie przerobiona na Battlefielda 3 i tak oto właśnie się na niej teraz znajdujemy. Zagramy sobie MTAR-em. MTAR, taka broń. Muszę nabić kilka killi, żeby zdobyć tam sobie nie osiągnięcie, tylko zadanie trzeba zrobić. Okej, rozwalę może APC, kurde. Wow. Koleś wysiadł. Aha, budynek się zawalił. Dobra, nie ogarnąłem, że się wali. Jakieś dźwięki wydawał, ale ja tego nie ogarnąłem. Dobra, respimy się gdzieś. Dobra, na E coś się dzieje. Szybko, szybko. Dobra. Jest czołg. Okej, jest unieruchomiony. Spróbujmy go dobić. I co? Leczy się. Chyba ktoś go naprawia. Jeszcze APC podjechało. Okej, ktoś z Javelina pocisnął go. Dobra, w APC strzeliłem. Ale to nic nie dało. Dobra, odjechał. Pistolet mam Magnuma teraz. Praktycznie go nie używałem, więc czas może go sprawdzić.
Do wszystkich, snajper w rejonie operacji.
Zobaczymy, jak ten M teraz strzela. O kurczę, masakra. Taka pukawka na kapiszony. Takie odnoszę wrażenie. Pierwsze. O kurde, w ogóle tutaj naprawdę tak otwarta przestrzeń. Wszystko zniszczyli. Cholera jasna, to się nie respi żadna pecetka ani nic. To trochę niefajnie.
Do wszystkich, zauważyłem transporter wroga.
On to strzela z tej rury, ale wydaje mi się, że to nie ma sensu, ponieważ tam mogą go naprawiać. Ja stąd po prostu spitalam, gdzie pieprz rośnie. Więc mnie na tej fladze nie zobaczą w tym momencie. Ach, pierwszy frag stał jak kretyn, więc wykorzystałem to i go zabiłem. O, okej, podnieśliśmy amunicję po drodze gdzieś. Jen, co tu się dzieje? Wszystko to wybucha.
Macie tam w okolicy wroga.
Okej.
Zneutralizowany, odbiór.
Tam D biorą. Czy tracą? Biorą, dobra. Oj, tak nie wolno biegać po środku ulicy. To się najczęściej właśnie źle kończy. Kolejna pecetka jedzie koło A. Też nie fajnie. Spróbujmy może naokoło jakoś obejść.
Macie tam w okolicy snajpera. Zachowajcie ostrożność. Odbiór.
O, biegną, biegną.
Zauważyłem jego snajpera.
Asysta. Chociaż tyle dobrego.
Czołg nieprzyjaciela. Uważajcie. Odbiór.
O, błąd. Tam koleś ciągle stoi niby.
Zauważyłem snajpera. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Cholera.
Uważajcie, zbliża się do was nieprzyjaciel z karabinem maszynowym.
Podnieśli się.
Odbiór.
Gdzieś tu jest jeszcze jeden. Nie wiem, czy on pobiegł dalej, czy gdzieś się ukrył w krzakach. Zaryzykuję, pobiegnę tutaj. Okej, mam go na spocie gdzieś. Jest tutaj, okej.
Tam w okolicy wrogi czołg.
Leży.
Musicie uważać. Odbiór.
Mamy dziadygę. I kolejny za autobusem. Będzie nóż? Tak jest! Zanożowany. Ale APC już mi siedzi na ogonie.
Macie tam w okolicy snajpera. Odbiór.
Leż. Nie trafiłem? To w co ja trafiłem? Bez przesady. O nie. Dobra, nie widziała mnie. Tyle dobrego. Ach! Co za walka, 1 na 1. Medyk.
Dajcie tu sanitariusza.
Medyk. Dawaj, dawaj, apteka. Dzięki.
Snajper. Macie tam u siebie wrogiego snajpera.
Teraz trzeba uważać.
Odbiór.
A masz granat, cwaniaku. O, zabił go tamten. Oj, APC, watch out. No i się schował. Dobra, podejdźmy może na tą flagę.
Do wszystkich zauważono wrogi transporter.
O, come on. Kurde. Tam APC pewnie stoi. Ups.
Lekki pojazd wroga.
Dobra, wystraszył ją.
Uważajcie.
Koleś, który strzelał z RPGa. Spróbujmy to wykorzystać. Jeszcze przeładujmy sobie amunicję. Okej, niech stąd spieprza. Nie będzie nam przeszkadzać tutaj. Jak tu wróci, to marnie ze mną będzie. Tutaj w takim wąskim przejściu to jest tragedia bronić się. No, na odłamkowych nie mamy szans. Oj, ktoś tu podchodzi. Wchodzi na drabinę. Mamy go. Szybki reload, szybko, szybko przeładuj. Okej, 3/4 już za nami prawie.
Uważajcie, zauważono tam
Żadnych spotów, nie wiadomo gdzie się patrzeć.
Do wszystkich.
Dobra, flaga przejęta.
Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
Wszędzie trup, ściele się gęsto.
Zauważyłem lekki pojazd wroga. Zauważyłem lekki pojazd opancerzony.
Cholera. Spieprzyłem sprawę trochę. No patrzcie go. Oj, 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 oj. APC mnie wyczaiło. Jeszcze tamten snajper zabił chyba kogoś. No cóż, ta broń nie jest z jakichś wysokich lotów, ale lubię sobie testować różne pukawki, więc powiedzmy, że tą już mam za sobą na akt. Coś się dzieje, ktoś bierze flagę. Aha, bo to jest ta, dobra. Spróbujmy załatwić tam tych typów. Oj. Tak jest, mam go. Jeszcze z flagi dostałem.
Uwaga, straciliśmy cel. Odbiór.
O cholera. To się tutaj wpieprzyłem w zaułek. Niech on to stąd odjedzie, tylko ja zaraz wybiegnę.
Macie tam w pobliżu lekki wroga.
Fuck.
Odbiór.
O nie, jeszcze APC.
Zauważyłem lekki pojazd opancerzony.
Dobra, szybka reakcja pomogła mi uniknąć. O, spotkania z nim i w plecy. Kapitan Beta.
W rejonie waszych działań.
Beta tester Battlefielda. Główny dowodzący. Kapitan Beta, prawie jak kapitan Bomba. Wow, tu widzę, że wjeżdżają grubo. W ogóle mam miny, czemu ja ich nie rozstawiam? Powinienem je rozstawić. Unieruchomienie pojazdu.
Uważajcie, zbliża się do was czołg. Odbiór.
Ach, szybko. Rozwalony, ale koleś zdążył wysiąść. Wow. O, co to był za skok dziwny? Jakiś dziwny teleport.
Chciałbym rozstawić... Oj, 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 ale go pocisnęli. Kurde, nie wiem, czy mi się uda tu przejść. Jeszcze w plecy obrywam. Wow, zapomniałem. No nie, imię znożowo. Kapitan Beta, welcome to... Kurde. Zapomniałem, że mam... Ale podnieśli mnie, super, dzięki, man. Zapomniałem, że mam właśnie Magnuma i strzelałem jak porąbany, ciągle wciskając ten spust. A tutaj trzeba najpierw przymierzyć, strzelić, być pewnym tego, że się trafi. Dobra, weź tą flagę. Kurde, strasznie długo się ją przyjmuje, jak jesteśmy sami. Co się dzieje z tą palmą? Jakiś dancing, bouncing, bcu, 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 bcu. <laughs> Do rytmu. Strasznie dużo ticketów jest. Mam nadzieję, że runda nie będzie trwała zbyt długo, żeby materiał was nie zanudził. Chociaż mam nadzieję, że mój komentarz nie zanudza was. Wow, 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 wow. Dobra, schowajmy się z tej strony. To nam nic nie zrobią. O kurczę, jedzie, jedzie, postrach dróg. Tanizian.
Przejęliśmy kontrolę nad celem.
Spadamy. Dobra. Już ktoś na B wszedł. Są spoty. Spróbujmy go zagranatować, że tak powiem. Mam tylko jeden granat. No trudno. Cholera, jeszcze APC. Kurde, z gór strzelają do mnie. Kurde, z lewej? Gdzie mam miny? Miny. Miny. Więcej min. Giń. Dobra. Mam nadzieję, że się cofnie ten koleś.
Do wszystkich.
A!
Snajper wroga Zachować ostrożność.
A! Nie, zostawcie mnie. Cholera, co tu się dzieje? Kurde, oni są chyba nade mną. No były spoty, myślałem, że są na fladze. A ciekawe, czy można flagę brać z góry, to mnie zastanawia. Kurde, no i co? Po tych minach nici? Ale fail. Kurde, no nie mówcie mi, że one nie wybuchły, nie wiem, bo zginąłem. God damn it, one powinny jeszcze być po tym, jak się zginie. Trochę bzdura, ale co zrobić? Dobra, tam jest koleś. Czy da się tam rzucić granata?
Kurwa mać, strzelają do mnie!
No idealnie pod nogi dostał. Co to miało być? Boom! A jeny no. Co za badziewie. Kurde, ale on dostał z RPG prosto pod nogi i też żaden człowiek by tego nie przeżył. Oczywiście, jak mówię, to jest normal i trzeba brać na to niezłą poprawkę. F nam biorą. Aj, nie zdążyłem się tam zrespić. To może na G. Chyba że tutaj coś zdziałamy naszym kumplem, towarzyszem. Ojej, no, kolejny welcome to. Ten mnie denerwuje, który siedzi na tym dachu. Zasraniec, no. Dobra. Oberwał. Ale to nic nie zmieniło. Giń. O, znowu mnie cofnęło. Co to się dzieje? Cholera, ile to snajperów bije? O, jeszcze z lewej, no proszę. Kurde. Jest ciężko. Ale dobra, mamy większość flag. Oj, na E nam biorą. APC tutaj nieźle czyści. Wow, ja stąd spadam. Gdzie ta PZ pojechała? Ej, olała flagę. Ciekawe. Tam jest Jeepek. Ale Jeepek tam nam i tak nic nie da. Wow. Dobra, na G, na G, panowie. Kurde, za wysoko strzeliłem. Może teraz? Tak jest. Ale to i tak nic nie dało. Nikogo tam nie ma. No bo zanim tam dojdę, oni pewnie już wyczyszczą cały teren.
Wrogi snajper w rejonie działań bojowych. Wrogi snajper w rejonie działań bojowych.
Aj, nie załapałem się żadnego killa. Tak jak mówiłem, już jest czysto. Ale zaraz się z nimi zabierzemy. Żeby nie biegać na piechotę taki kawał. No go, go, panowie. No i przez wodę, grubo. Kurde, runda może trwać dosyć długo, z tego co widzę. Ojej, ojej, co on tu wyczynia. Weźmy sobie tego jeepa, sobie sami poradzimy. Mam nadzieję, że na minę żadną nie wjadę. Ja mam to szczęście, że zawsze... Wow! Wow! <laughs> Oh, sorry, mate. To było niezłe.
Okej, oj, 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 tu jest pecetka. No, no dalej, co jest? O, tu jest koleś. On mnie też widział wcześniej. Ach, skubaniec. Skubaniec, miał mnie zespotowanego. Inaczej by się tu nie patrzył od razu. O, trudno. Ja musiałem szybko pobiec, bo inaczej z prawej strony by mnie zaciukali, przebiegając przez tą ulicę, więc chciałem się jak najszybciej dostać na drugą stronę. No i jak zwykle po prostu wyszedł mi w momencie, kiedy ja nie byłem przygotowany na to. Dobra, na dachu ktoś chyba jest, albo to jest ciągle ten sam typ. Wow, co tu się dzieje?
Cel zneutralizowany, odbiór.
Boom. Kto tak strzela, kurczę, tak z daleka, nie wiem. Jakiś snajper. O, jest! W którym to się zmieniało tryb ognia? O, pojedynczy mam. Obrywa. Ej, co jest grane? Wyciągnąłem rurę i mi samo zmieniło. Kurde, jakieś minimalistyczne lagi są. Nie wiem czemu. Kaboom! Spróbujmy teraz. Ej! Od tego powinien zginąć. O nie. Dobra, może ten mur obok. Tak jest! Kurde, no pali się. Czemu on nie zginął? Aj, naprawia go. Cwaniak. Jeszcze czołg. A on przebiegł już. Biegnij. O kurde, na pojedynczy mam jeszcze. O Jezus, dobrze, że mnie zasłonił. Oj, ładuj.
Dobra robota, cel został zajęty, odbiór.
No nie wierzę, że nie zginął. No dalej, dalej. O nie. Kurde, co jest? Jakieś dziwne lagi są. Strzeliłem i nagle zmieniło mi na rurę. Tak jakby zapamiętało poprzednią akcję. Nie wiem, dlaczego tak jest. Nie mam pojęcia, czemu tak się dzieje. Jakieś lagi serwera są albo Battlefielda ogólnie. Kurde, muszę wszystko przeładować w tym momencie. Mam nadzieję, że nikt mi nie wyskoczy. Szybko ładuj, ładuj. Dobra, mam kompana, mam nadzieję, że mnie osłoni chociaż trochę. Kogoś ubił. Zawsze coś. O!
Wróg na horyzoncie, spróbujmy z pistoletu. No niestety, akurat zrespił się kolejny delikwent. Tamten nam spieprzył. Ale tego ładnie trafiliśmy. 25 HP za jeden strzałem mu zabrałem. Ciekawe. Kurde, ale spieprzyłem sprawę, wam powiem. Powinienem go zabić. Już nie mam takiej wprawy jak kiedyś. Dobra, tego jeepka zniszczmy, w razie czego jakby kogoś, żeby kogoś nie kusiło, żeby go użyć przeciwko mnie. Jazda, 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 dokładnie. Wow. Tam jest koleś, on świeci laserem. Ojej, i nie mówcie mi, że z kogoś innego dostałem. Nie, z tego samego. Kurde, świeci tym laserem jak nie wiem kto. Potraktujmy go naprawdę niemile. Chyba już wiecie, co mam na myśli. Oby tam jeszcze był. Oby poczuł tą potęgę, jaką trzymam w dłoni. Dobra, tam już jest nasz, więc. Wow, tu jest. Ups, jeszcze ktoś. Oj, tam jeszcze ktoś był. Ah! Dziękuję ci, Gro, że mi pomogłaś i ustawiłaś przeciwników idealnie pod mój celownik. Tam widzę, że dwie pecetki grasują. Albo pecetka i czołg. Cholera, słyszałem za mną. Właśnie, teraz dopiero biegnie, ale i tak dostałem z przodu. Snajper. Z tego dachu, no proszę. Dobra, ale nie jest źle, nie jest źle, wam powiem. Walczymy, ogólnie zawsze mamy większość flag. Czekajcie, się tu zrespię. O, tutaj czołg naprawia, no proszę. Nie, dobra, nie będę im kradł, bo ten. O Jezus, minę postawiłem, nie chciałem, przepraszam. Na szczęście team kill na minach nie działa. Okej, przykampmy tu. O nie. Dobra, czołg, jedziesz go. Jeszcze pomogę ci. Tak jest, oberwał. Czołg, strzelaj. Cholera, no. Aha, czołg zniszczony nasz, tak? Kurczę, i tam stoi z tyłu i naprawia. Ja się dziwię, czemu ci na skałkach nie strzelają do tego typa, no. Mają go jak na dłoni. Teraz wybiegają jak lemingi i sklejają po twarzach. Co tu się dzieje? Na B, no to na B. Na B mamy spawna, więc tu się respimy.
Okej, tam widzę bokiem coś próbują zrobić, ale chyba im się nie uda. Oho, ho. Oj, skręcił, nie trafiłem go. Ale dobra, czekajcie, będzie wjeżdżał, więc powinienem go trafić. Szybciej, no nie wierzę, no szybciej, jeny. Dobra, ja już tam idę, wiecie. Przyjmują F. O kurde, ale szybko to wzięli, musi być tam sporo. Auć.
Robota, panowie, cel przejęty. Możemy wracać do bazy. Odbiór. Wrogi snajper w rejonie działania.
Cholera! Nie wyszło. Pewnie znowu mam końcówkę HP, jak to ja mam w zwyczaju właśnie zostawiać ludziom.
Zauważono tam u was wrogiego snajpera. Uważajcie. Odbiór.
Nie ma takiego grania. Nie pozwolę. Dopóki ja tu biegam, flaga będzie moja.
Uważajcie.
Ciekawe miejsce na przejmowanie. Nie uważacie?
Ostrożni. Odbiór. Do wszystkich. Zmieniliśmy cel.
Nie, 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 nie. Ciekawe, czy to był ten sam. Oj! Ale go uratowałem. Stary. Powinieneś mi dziękować, kłaniać się i jeszcze co. Okej, przejęliśmy to. Oj, tam był przeciwnik. Widziałem go kątem oka. Tak jest, kolejny dead, ale to chyba ktoś na dole biegał. Właśnie. Właśnie o nim mówię. Ej, co to było? Ty, mój w niego strzelał, ja jeszcze go doprawiłem. To nie, chyba mój go nie trafił. Ej, co jest? Znowu tu żyje? To ilu ich tu jest? What the hell? Jeszcze coś? Daj ammo.
Przydałby się jakiś transport.
Need ammo.
Amunicja!
Need ammo. Come on, man. Thanks.
Potrzebna amunicja!
Dziękuję. Dobra. To wsiadamy. Ej, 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 wait. Okej, thanks. Jadymy, jadymy. Ja oczywiście wysiadam, biorę jeepa i na własną rękę już sobie radzę. Dzięki za podwózkę, miło było. Dobra, gdzie biją, gdzie biją? A, ciekawe, czy uda mi się po schodach wjechać. Ojej, się odbiłem tam od czegoś. Czekajcie, jeszcze raz.
Ależ wjazd prawie wyszedł. Dobra, olewam to autko. Dobra, wszystkie flagi przejęte, więc teraz już tylko trzeba czekać, aż wyzerujemy ich. Akurat tego bym naprawił, ale niestety mam miny, których i tak w sumie nie użyłem. What the hell? O Boże, czołg jeszcze jedzie. A, mnie tu nie ma. Wiedziałem, że we mnie strzeli, już się patrzył na mnie. Tylko czekałem, kiedy ten pocisk będzie lecieć. Nie, z RPG mu nic nie zrobimy, panowie. Byśmy musieli w pięciu naraz strzelić. W innym wypadku on się raczej naprawi. Co to ma być? Co to jest? What the hell is this?
Zauważyłem
I spróbujmy. Nie mamy tak nic do stracenia. Jeszcze APC wbija.
Widzę wrogi czołg, odbiór.
Kontrolujemy wszystkie cele. Dobra robota, oby tak dalej.
Wrogi snajper, odbiór. Lekki pojazd opancerzony.
Boom! Aha! Tyle miejsca, ja trafiłem akurat w tak malutką, wąską część płotka. No to fajnie. 47 ticketów. Dziwię się, że przy tylu przejętych flagach jeszcze oni egzystują na tej mapie. Wow, rozwaleni. Z Javelina. Ładnie. No dobra, co, biegniemy tutaj do góry.
Jestem sanitariuszem. Żyjesz, stary?
Żyję, żyję. Nie widzisz, że biegam? Oj, tu coś się dzieje. Tu nigdy nie byłem w ogóle.
Wrogiego snajpera, odbiór.
A! Kampią, kampią gdzieś w domku chyba. Boom! Dostał.
Uwaga, straciliśmy cel, powtarzam, straciliśmy
Widzę wrogiego KM.
Oj, chyba zginie. Przepraszam. Troublemaker. Tum, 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 tum. O, z kuszy dostał? Nie, z SW. Oj, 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 tutaj ktoś się zdenerwował. Chce nam dokopać, ale my się nie damy. Chowam się. Tu mnie nie znajdą. Niach, niach, niach. Co to w ogóle jest? Spoko. Jej! W końcu wygraliśmy! A ta prawda jest taka, że na samym początku jak wszedłem na serwer, to byłem po tej przegrywającej drużynie i postanowiłem przejść. Niach, niach, niach. Dobra, słuchajcie, dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał nie był zbyt długi i nie był nużący. Także ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Hej!